Trzecia seria rozgrywek Orlen Superligi. Jesteśmy na Mazowszu w Legionowie, gdzie miejscowy Zepter K P R zagra z Energą Wybrzeże Gdańsk. Piotr Bugajny, Kanal Plus Sport. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na to spotkanie. Od razu wyżej ustawiona także defensywa gospodarzy. Milicewicz. I pierwszy rzut i pierwszy gol. I to jaki gol? Bardzo ładne trafienie Jakuba Będzikowskiego na środku defensywy w drużynie z Gdańska. Wołowiec. Kamil Adamczyk zawisł długo w powietrzu i to on pokonał Kornela Poźniaka, także jednego z bardzo ciekawych trenerów młodego pokolenia, którzy pojawili się w polskiej piłce ręcznej. Grający trener już w tym sezonie, nie grający na boisku, ale wciąż prowadzący tą, tę drużynę, dodający dużo od siebie w defensywie. Adamczyk to nie był dobry rzut, ale jest dobitka, bardzo czujny. Milicewicz. Akcja grana do skrzydła, bardzo dobrze. Adamczyk na zewnątrz i trafia. Będzie rzucał, jednak nie, gra do skrzydła. Bardzo dobrze zagrana akcja. Ale tak jak mówiłem, trener Marcin Stefaniec w Białej Podlasce robi naprawdę dobrą robotę, jeśli chodzi o wyniki, a także jeśli chodzi o rozwój poszczególnych graczy. Ale mamy nadzieję, że Kuba to przyszłość polskiej piłki ręcznej. Adamczyk. Damian Pawelec, a to już obrotowy Nejc z Mawc. Papina zagrał szybką akcję. Brzeziński zajmuje pozycję drugiego obrotowego. Właśnie dostaje piłkę skrzydłowy i dobrze sobie poradził w tej sytuacji Jakub Brzeziński swoją pozycję. Teraz nie musi się martwić Siekierką, który do osi boiska się przesunął. Nejc z Mawc. Na razie cztery bramki. Mogło być dużo więcej. Chabior odwraca do skrzydła, tam jest Brzeziński, precyzyjnie. To nie była łatwa pozycja. Po błędzie Mateusza Jachlewskiego. Teraz podanie do skrzydła, Siekierka to wykorzystuje. Papina. Jeszcze oddana piłka do skrzydła. I jak to wyjdzie? Jakub Powarzyński. Jeszcze do Pereta, ten opanował piłkę. Będzie tylko rzut wolny i chyba rzut już tak po syrenie. Spróbuje Jakub Powarzyński. No, wydaje mi się, że i tak nie mieli prawa sędziowie z Głogowa ewentualnie uznać tej bramki, no bo oderwana noga Jakuba Powarzyńskiego. Na środku defensywy Wołowiec i Fonfara.
Niedokładne podanie i kontratak. Idzie Mateusz Chabior. Jeden na jeden, skutecznie pokonany. Kolejny raz Kornel Poźniak. Nieco dodał od siebie Jakub Powarzyński. Będzie kończył akcję rzutem. Pokonuje w tej sytuacji Tomasza Szałkuckiego. Stępień, jemu się udaje. Praworęczny zawodnik trafia. Wołowiec, Adamczyk pokonuje Poźniaka. Stępień. Powarzyński z golem i z wykluczeniem. I czy będzie gol? Nie, bo broni Tomasz Szałkucki. Miał szansę Patryk Siekierka i uniemożliwił oddanie rzutu, a teraz kolejna idealna interwencja. Kornel Poźniak nie dał rady. Damian Pawelec. Łatwe momenty, kiedy dostaje piłkę na ósmym metrze. Teraz ma szansę na oddanie rzutu. No jest ten rzut, jest ten gol. Maciej Papina do Jachlewskiego. Nie ma pozycji do oddania rzutu. Czy Papina rzuci? Tak! Rzut bieżny, skuteczny. Po tym wykluczeniu niecałe pół minuty teraz. Gra pasywna sygnalizowana. Rafał Stępień jeszcze odgrywa na skrzydło i to jest być może kluczowe trafienie w tym spotkaniu. Ekipa z Gdańska ten mecz powinna wygrać. Jeszcze Sławomir Lewandowski trafia do siatki, ale już nie będzie kolejnej akcji, bo mamy syrenę i Energa Wybrzeże Gdańsk odnosi pierwszy triumf w tym sezonie. Na pocieszenie Norbert Maksymczuk zostaje graczem tego spotkania. Chwalimy Norberta za kolejny, trzeci już mecz na poziomie Superligi, na dobrym poziomie, dobry, dobre wejście do tych rozgrywek. Piotr Bugajny, Kanal Plus Sport. Bardzo Państwu dziękuję, życzę udanego wieczoru.